Które dokumentują życie tej naszej społeczności właśnie za sprawą A K F U Klaps. Jako że pan Franciszek uwielbiał wszelakiego rodzaju premiery, bankiety, rauty i tak dalej, Zbigniewa Wróbla.
Zdałem sobie sprawę z tego, że pasja, którą zakorzeniona została przez Franka właśnie u mnie, zaowocowała filmem, który chciałem zawsze zrobić.
Zakłócić te projekcje, czyli jak najszybciej wznowić przerwaną projekcję albo puścić film do kosza, tak zwany na podłogę. Wszystko jedno, byle on te dwie minuty, trzy jeszcze dobiegł do końca. To była sztuka. Na ogół uczestnicy, którzy tu przyjeżdżali, byli zadowoleni z tych projekcji, bo na niektórych ogólnopolskich czy innych festiwalach te projekcje były jeszcze gorsze, jeszcze bardziej się sypały.
Mieszkając w Stanach Zjednoczonych, cały czas myślałem, że o filmie, który chciałem zrealizować, czyli o Klapsie, o Franku, ale nie było takiej możliwości, żebym zebrał materiał, który potrzebowałem do tego filmu. Więc ten pomysł leżał gdzieś na półce i w momencie, kiedy postanowiłem wrócić do Polski, od razu odżyły te moje plany i postanowiłem zrealizować film.
I tego, że nie chodziłam przez wiele lat do Klapsa, ale ten Klaps był obecny w naszym domu, ponieważ każda wizyta Franka w naszym domu, a by, było tak, że i codziennie, to nie, był, nie obyło się bez rozmowy o Klapsie.
Oczywiście wszystkie materiały archiwalne zostały tutaj zdeponowane w, w Klapsie, czyli w amatorskim klubie filmowym Klaps w, w Chybiu. Dotarłem do tych materiałów, no i poskładałem, no i powstał film. Głównymi po prostu osobami, które występują oprócz Franka, są również członkowie Klapsa. I chciałem właśnie w tym filmie również ująć, pokazać te osoby, które miały również swój udział w ogóle w budowaniu, w, w istnieniu yy, amatorskiego klubu filmowego Klaps w Chybiu.
Często rozumiem, że nie muszę robić filmów. I tobie, jak ci osób pomaga. Ja po prostu nie muszę, inni muszą, ci co muszą, to się upychają.
Zbyszek po powrocie do kraju, bo wiele, wiele lat przebywał w Stanach Zjednoczonych, zaczął pojawiać się w klubie filmowym. Zresztą w okresie tych dwudziestu lat pobytu w Stanach też bywał, jak był w Polsce, to zawsze do klubu zaglądał. Raz przedstawił propozycję, że chciałby nakręcić film o Franku, ale film inny niż dotychczas, niż te, które dotychczas powstały. Bo o Franku są trzy filmy już półgodzinne zrobione, tam w końcówce tego filmu przywołane, między innymi przez reżysera Wierzbickiego, współpracownika Kieślowskiego w swoim czasie.
Pana tutaj z Mikołowa, kolegę Świeca. On chciałby troszkę inny film zrobić. Myśmy w klubie troszeczkę dyskutowali, nawet nie tyle nawet przy Zbyszku, co poza Zbyszkiem, czy on to udźwignie, co on zrobi, albo co on innego chce pokazać o Franku. No, patrzyliśmy z pewną rezerwą na to, powiem. Ja byłem oczywiście za, bo uważam zawsze, że wszystko, co służy do upamiętnienia tego, co Franek zrobił, do przybliżenia, przecież czas, czas szybko upływa, przybliżenia młodzieży dzisiejszej i tym w średnim wieku, kto to był Franciszek Dzida, jaki ślad zostawił, to, to jest wartościowe. To zostawi jakiś dodatkowy ślad, to, to jest na pewno cenne. No i tak się zaczęła ta przygoda. Zbyszek przystąpił z energią i entuzjazmem do tych prac. Robił to chyba pół roku, albo, albo może trochę dłużej czy krócej. I muszę powiedzieć, że to udźwignął. Udźwignął to warsztatowo, artystycznie, merytorycznie. Najeździł się, nachodził się, wywiady przeprowadzał, zatrudniał aktorów. Ja jestem pełen uznania i z małżonką wyznaliśmy to, może nie wyznali, tylko wyraziliśmy to uznanie właśnie Zbyszkowi za ten jego ogromny trud i serce, bo równocześnie jako bezpośredni współpracownik w pewnym okresie Franciszka znał tego Franka bardzo dobrze.
A, ja tą scenę chcę robić taką bardziej realistyczną, bo te konwencje muszą się trochę... Ten to tylko bajeruje, no.
Oczywiście materiały archiwalne, które zebrałem, to nie wszystko. Musiałem je odpowiednio przejrzeć, musiałem je skatalogować, aby później zbudować scenariusz. Produkcja, znaczy praca nad filmem trwała prawie dwa lata, więc systematycznie, ale bardzo dokładnie realizowałem ten film. No i udało się.
Jakaś idea, jakaś główna idea, która ci przyświecała, yy, czy dałoby się to jakoś w skrócie ująć?
Tak. I główną ideą oczywiście była sylwetka Franciszka Dzidy. Oczywiście był znany już jako artysta, jako amator, który wyprodukował prawie osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt filmów prawie, więc nie było sensu, żebym opowiadał o jego e, twórczości, a jednocześnie o jego zasługach. Chciałem pokazać Franka jako człowieka, jako artystę, który jest również człowiekiem, który ma uczucia, który Prowadząc klub, miał również różnego rodzaju rozterki, miał zadowolenia i po prostu i dlatego chciałem wydobyć właśnie te wszystkie e, rzeczy i pokazać w tym filmie.
Dzisiaj to się tak trochę rozmazuje, co było kreowane, a co było prawdą, ale to była i kreacja, ale nawet jeżeli kreacja, to ona czerpała z tamtych wzorców, z tamtych opowieści, z tamtych plotek.
Być może film będzie udostępniony w szerokiej rzeszom publiczności jeszcze może na internecie, ale najbliższy pokaz tego filmu odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada na A T H, czyli Akademii Techniczno-Humanistycznej o godzinie siedemnastej, a być może również będą małe pokazy organizowane w B W A za zgodą dyrekcji oczywiście. To już wkrótce.